Okej, witam was, z tej strony daww1234. Przed wami kolejna retro gra. Tym razem zabierzemy się za Banana Prince. Tak więc, tak jak widzicie, gra jest z roku 1992. Prawie mój rocznik, prawie ludziska. <laughs> Już możecie sobie wywnioskować, ile mam lat w takim bądź razie. No dobra, to lecimy, start. Pierwsza mapka to Banana Island, tropikalna wyspa, tak jak tam to było wcześniej. Okej, dobra, tutaj skaczemy. Tu bijemy, dobra. Teraz muszę sobie tylko przypomnieć, wiem, że było można sadzić jakieś drzewa czy coś takiego. A tak można. Muzyczka i tak zawsze jest najlepsza. <laughs> Ta gra jest świetna, naprawdę. Grałem w nią trochę za gówniarza. Musimy zbierać banana. Banany są po to i... Banany to życie, tak? A te ringi, <clears throat> które zbieramy, te pierścionki, to są po to, aby nimi płacić w loterii i w takich różnych. A zresztą... O fuck, nie ten przycisk. Miałem wcisnąć to. Kiedyś w ogóle nie wiedziałem, że istnieje taki, wiecie, taka umiejętność, że on może ten sobie sadzić te liście dopiero potem. A zawsze się zastanawiałem, co ja mam zrobić, żeby dojść tam do góry. Żeby dotrzeć tam do góry, <laughs> a nie wiedziałem za groma. I pamiętam, że tej gry nie ukończyłem, ponieważ zatrzymywałem się na jednym momencie. A mianowicie na takim, że <laughs> wspinałem się za takim typem po wieży i on mnie po prostu spychał, a ja nie wiedziałem, o co chodzi. I za każdym razem to samo było. I za cholerę nie wiem, o co chodzi. I coś wam pokażę. Widzicie? To jest właśnie jednoręki bandyta, czyli loteria. I tu co mogę wygrać? Jednego banana, jedno życie, 30, za 30 pierścionków 3 banany od razu. Albo w nagrodę niespodziewankę. Ale nie mam tyle punktów, tak więc nie gram.
Dobra, lecimy dalej, no nie czekajmy. No i tu mamy podpowiedź właśnie z sadzeniem. O, fuck, było blisko. <laughs> Muzyczka jest naprawdę świetna. Ukończyłem mapkę pierwszą. Fuck yeah. Lip, chip. Lip, co to lip? Welcome Melon. Bonus Island Tour. Dobra, chcę zagrać. Chcę. Za 30 ringów, ale za co? Co gdzie? Ej, ej, ej! A. A, już wiem, co to jest. Gra. Pójść do góry czy na dół, jak myślicie? Pójdźmy na dół sobie. I dupa. I muszę odpowiedzieć na jedno pytanie. Jedynka oznacza, że jedno pytanie. Ta. Banana trees carry blood. What color is it? WTF? Yellow. Jo, co to była za misja? Co to była za odpowiedź? Dobra, rzucamy kolejnym. Jedno pytanie znowu. <laughs> Jest dobrze. Where are the bananas in the grocery? Meat, bread, fruit. No, chyba owoce, nie? Chyba normalne. Każdy... Dwa. Ale dobra, staniemy na zegarku. Co to jest? Co to jest? Trzy zegarki mam. I banan. Idziemy do bossa. O, jeden, tak. No i dwa pytania. Dobra, jedziemy. Egipt. How often is the Olympic? Jo, po. Attempt. Which country has the highest population? France, England, China, banana. <laughs> Banana. Fuck yeah. I boss. Ta muza tak zapierdala, że tak szybko, że to jest masakra. How many minutes does that one round unboxing last? Ile? 7. Fuck yeah, przegrałem. <laughs> No. I kolejna mapa, nie? Tak długo trzeba było czekać na kolejną mapę. I w tej grze, jak w Mario, nie możemy się cofać. Tak więc uważajcie, co robicie. Tak jak ja w tym przypadku. Cofnąłem się, no... Oła. Cofnąłem się i dupa. A to można zrobić w następujący sposób. A nie, nie można. No i bananik jest, dobra. <laughs> I oni mordy robią. No znowu. Mam nadzieję, że wam podoba się ta seria. A raczej retro gra, bo to serią nazwać nie można. Ale po prostu od czasu do czasu będą się pojawiały takie. Jak zresztą już wiecie sami, przerobiłem sobie już Batmana, przerobiłem Castlevanię. O, kasyno. Dobra, chcę. Dobra, znam zasady. Low. Nie chcę dużo płacić. Nie. Piątka, sorry. Nie, idź. Złodziejko pieniędzy. Brawo. To jest po prostu zajebiste. I od nowa plansza? No super, dobra. To lecimy. <laughs> Nie wiem, co on robi. Czołga się albo nie wiem co, ale wiem, że zapierdala szybko. Goodbye. No to goodbye. Oh no, Prince, you are injured? Co to jest? <laughs> Jaki banan. O, doleciałem, ja pierdzielę. Co tutaj? Welcome to the weapon shop. Ja chcę Star Axe. Tank alert. <gasps> Uuu! Mam Star Axa. Pocza, pocza, pocza. Co tutaj? Znowu ta zdzierka. Wypierdzielaj, nie chcę od ciebie nic. Za dużo płacisz. Za dużo wymagasz sobie. Hop. Nie, nie mam pojęcia, jak tam dojść. Yeah. Skończyliśmy mapę kolejną. Tak, chcę znowu pójść do tej pojebanej planszy. Tak, chcę. Na pochybę. <laughs> Dobra. Which is different than the others? Tomato, apple, carrot, onion. To. Że to było owoc, a nie warzywo. What the people get on most your later name... Later. Fuck. Nie. What hates water but it all. Ogień. Nie lubię ognia, ale je wszystko zżera. What dripped from the roof in the winter? Ja pierdolę. Nie, nie wiem. To jest głupie. <laughs> Kurwa, mega żaba. Albo mega, nie wiem co. Jeb, w kukurydzę. Jeśli ktoś pamięta, to jak nazywała się ta gra, gdzie się chodziło szefem kuchni i napierdalało z patelni? Jeśli ktoś wie, co to za gra, to prosiłbym o jakieś info. Bo chętnie bym sobie w to zagrał. O ja pierdzielę, ale było blisko. Jeszcze tu do mnie doskoczy. <laughs> No to po co ten spad tu jest? Nie rozumiem. No, bij. Ta broń się nie przydaje. Super, kocham to, no ja. A tym bardziej, że bez save tak chcę kontynuować. Bo tym razem jadę bez save slotów. To znaczy pewnie będą save sloty, ale no nie teraz. Mylą mi się klawisze. No bij go. Zgładzi mnie cebula. No kurwa mać, już naprawdę. Przegięcie to jest. Hop. Ui, ui. Jakimś gwizdkiem, kurwa. Haha, zaskoczeni, co?
No, jesteśmy. Nie mam pojęcia, co ten kwiatek daje. Ale trolling. Zawodostwo. Powinien przejść na zawodostwo ten trolling. <laughs> Co to w ogóle było? Idź po pieniążki, jasne. A potem nie wiem, czym wrócisz. Kurwa znowu. Chciałem trochę złasić tych pieniążków. Strasznie nie wiem, co się dzieje podczas skoku, ale strasznie mnie to denerwuje. On po prostu czasami nie potrafi podskoczyć. No i cebula mnie znokautuje. Co tutaj mamy? O, znowu całującą. Całuj mnie, całuj. <laughs> Z tym bananem. On wygląda. Nawet dobrze mówi gra. Banana Prince z taką mordą to... Zszedłbym sobie tutaj, ale boję się, ale zejdę. Co? O nie, myślałem, że będzie śmierć. Co tutaj? O, znowu nie, nie chcę iść, nie. Nie, nie chcę iść na tą wyspę. Cześć, ale nie chcę. Czuję się, jakbym szedł od nowa. Ale dobra, nie idę od nowa. Boss. Banany! Wiu! Bypy, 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 bypy. <laughs> Ta gra jest świetna. Oła. Nakurwiaj gwiazdkami. Gwiazdkami czeluści. No giń, żeż! Jebany zmutowany bananie! Daj! No patrzcie go! Jaki wytrzymały. O, padł. Ty, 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 ty. <laughs> Okej, tak więc... Co to? O! Tak więc to był pierwszy odcinek z serii Banana Prince Retro Games, tak więc na konsolę SNES, nie SNES, tylko NES oczywiście, czyli Nintendo Entertainment System, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Nie wiem, co za mną chodzi ten SNES, kurwa, chyba trzeba naprawdę będzie trzeba coś z niego nagrać, bo trzeba będzie znaleźć sposób jakiś, ale tym razem muszę się z wami pożegnać, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, cześć!